Zatem wyruszmy w tę niełatwą podróż poprzez doświadczenie żałoby, jej przeżywanie. Już na początku zróbmy pierwszy krok. Wejdźmy w tę żałobę przez doświadczenie szoku. Szok jest jakby pierwszym momentem, gdy dowiadujemy się o tym, że coś wydarzyło się strasznego. Ktoś odszedł, umarł. Posłużę się pewnym opowiadaniem. Chłopiec zakochał się w dziewczynie. Stali się, jak to często bywa, nierozłączną parą. Planowali wspólne życie, wspólną przyszłość. Przygotowywali się tak, jak potrafili w swojej młodości do wspólnego życia. Dziękowali Bogu za to, że dał im siebie. Dziękowali za to spotkanie i za tę miłość. Ale pewnego dnia, gdy dziewczyna wracała z uczelni do domu, pijany kierowca potrącił ją na przejściu. Dziewczyna zginęła na miejscu. Rodzice zaś chłopca zostali o tym poinformowani i mieli straszny problem, co zrobić, jak powiedzieć synowi. Jak mu to zakomunikować. Wiedzieli, że dziewczyna jest kimś najważniejszym w jego życiu. No ale nie było wyjścia, trzeba było powiedzieć. Zrobili to szybko. Chłopiec słuchał ze spokojem. Nie płakał. Rodzice byli zaskoczeni jego reakcją. Chłopiec nic nie mówił. Jego serce i jego umysł w jednej chwili rozpadły się. Zerwały łączący most ze sobą, rozumu i uczuć, emocji. Ten most legł w rwącej rzece. Stał i patrzył i słuchał. Nawet jednej łzy nie uronił. Patrzył tylko na łzy najbliższych. Był, a jakby go nie było. Słuchał, ale jakby nie słyszał. Patrzył, ale jakby nie widział. Z jego ust wydobył się tylko cichy jęk, prośba. Chcę zostać sam. Rodzice zrozumieli tę prośbę, zostawili go w jego pokoju, aby ochłonął. Chłopiec zamknął drzwi i otworzył okno. Wyskoczył z 8. piętra.
Ten młody chłopiec, mężczyzna, w przeciągu kilku sekund umarł dwa razy, kilku chwil. W chwili, gdy dowiedział się o śmierci ukochanej, a następnie, gdy spadł. Młodzieniec znajdował się w tym momencie życia, kiedy związek z ukochaną był czymś najważniejszym, co miał, całym sensem jego życia, wszystkim. Dziewczyna była całym jego światem, jego nadzieją, jego miłością. Wybaczcie to dramatyczne opowiadanie, ale ono uczy tego, czym jest szok i że w szoku należy człowieka otoczyć szczególną opieką, porównywalną z opieką, jaką otacza się osobę, która uległa poważnemu wypadkowi i jej życie jest zagrożone. Można powiedzieć, że na tego chłopca, który dowiedział się o tragicznej śmierci ukochanej, wjechał rozpędzony samochód, przejechał po nim, obrócił w pył wszystkie jego plany, wszystko co miał, wszystkie jego marzenia. Roztrzaskał całe jego życie. Zdmuchnął to wszystko. Zgasił cały sens. I to wszystko stało się w jego sercu i umyśle w ułamku sekundy, gdy usłyszał, że ukochana nie żyje. Ale na zewnątrz był spokojny. Stał, patrzył, nie płakał, nie prosił o pomoc, nie krzyczał, nie manifestował cierpienia. Właśnie w takim momencie, gdy dajemy tak dramatyczną informację, nie można człowieka zostawić samego nawet na chwilę. Trzeba przy nim być. Mieć go cały czas na oku. Jeśli to możliwe, przytulać, siedzieć obok, zaparzyć kawę, nie wiem, herbatę, zapewnić nieustanną opiekę przez pierwsze 24 godziny. Może krócej, przez 8 godzin. Każdy inaczej reaguje, ale ta pierwsza doba jest bardzo, bardzo ważna. Po upływie tego czasu bywa, że mija najniebezpieczniejsze to doświadczenie szoku. W szoku osoba bywa niepoczytalna. Wszystko może się zdarzyć, bo cierpienie bywa tak przemożne po takiej informacji, że nie można go udźwignąć. Bywa, że w takim stanie zraniony widzi tylko jedno, tylko jedno wyjście – odebranie sobie życia, ponieważ cierpienie jest tak przemożne. A w filmie na przykład Patriota, w filmie Mela Gibsona, jest taka scena, w której żołnierz wraz z towarzyszami zajeżdża do swojego domu, cieszy się na to, że zajedzie, odwiedzi swoją najbliższą rodzinę, ale niestety widzi tam zamordowaną żonę i synka. Pochyla się nad nimi i przytula ich, płacze, całuje.
Koledzy stoją obok, nie śmią nawet ust otworzyć, nie chcą mu przeszkadzać w tym ostatnim pożegnaniu. Nagle ów żołnierz wstaje, jakby otrząsa się z tego, co widzi, co się dzieje i tak błędnymi oczami rozgląda się, chodzi od kolegi do kolegi, kręci się, jest zdezorientowany, uderzają w niego takie przemożne fale cierpienia. Nagle podchodzi do jednego z przyjaciół i wyjmuje mu broń z kabury, przykłada sobie do skroni i strzela. Właśnie tak. Tak działa człowiek w szoku. Szok, jakiego doświadczył ten żołnierz, wyłączył jego racjonalne myślenie. W jednej chwili zawalił się cały jego świat, stracił wszystko, co miał. Wszystko, dlaczego żył i walczył. Jednym słowem, jego życie straciło sens. Wszystko, co mu zostało, to przemożne cierpienie, które po stracie najbliższych również straciło sens. Ból był tak wielki, że w tamtej chwili, aby się go pozbyć, widział tylko jedno wyjście – pozbyć się życia. Pewna dziewczyna, jeszcze przypomina mi się taka opowieść, taki przykład. 2 tygodnie po śmierci swojego narzeczonego otrzymała paczkę. Gdy ją otworzyła, odebrała sobie życie, bo wewnątrz znajdowały się zaproszenia na ich ślub, który tak skrzętnie przygotowywali, ale on zginął 2 tygodnie przed ślubem. Życie ludzkie jest kruche i delikatne, to chcę powiedzieć. Można je zdmuchnąć tak jak płomyk świecy. Najmniejszy powiew wiatru może zgasić całą radość życia, czyli odebrać sens. I mówiąc te słowa, pragnę jeszcze mocniej uwrażliwić na troskę o człowieka przeżywającego stratę i żałobę. Najważniejsze, co możemy zrobić wobec osoby będącej w szoku, to dosłownie nie spuszczać jej z oczu, tak jak nie spuszcza się niemowlęcia. Nie dowierzać zapewnieniom, żeby wyszli, żeby dali mi spokój, że wszystko jest dobrze, że potrzebuję zostać sam. Oczywiście stworzyć takie warunki, taką przestrzeń intymności temu człowiekowi, ale żeby mieć go na oku, żeby nie stało się coś, o czym mówiłem wcześniej. Osoba w szoku przez pierwsze godziny nie powinna być sama, nawet w łazience. Gdyby nas spotkało przemożne cierpienie, to wbrew nawet temu, co byśmy czuli, bądźmy blisko dobrych i empatycznych ludzi. Pozwólmy im nas po prostu nieść.
Pozwólmy im, żeby byli blisko, bliżej, najbliżej jak się to tylko da, jak to jest tylko możliwe. Gdy szok przemija, wraca racjonalne myślenie. Bywa, że ból, jaki zadaje się przekazując dramatyczną informację o śmierci ukochanej osoby, wyłącza to racjonalne myślenie i działanie. Ciężar otrzymanej wiadomości przygniata człowieka. Rozpada się całe życie, no i wszystkie plany i marzenia. Jeśli to możliwe, to nie należy dramatycznych informacji przekazywać telefonicznie. Warto przed jej udzieleniem przewidzieć, co może się wydarzyć. Mieć w pogotowiu leki, może nawet lekarza, nie być samemu. Rozum podpowiada takie działanie. Niech dobry Bóg błogosławi wszystkim, którzy przeżywają ten moment szoku. Niech może to dramatyczne opowiadanie, które wprowadza nas w tę tematykę żałoby, nie tyle nas jakoś nastroi negatywnie, co będzie dla nas jakąś nauką, że w szoku trzeba być blisko i trzeba otoczyć opieką drugiego człowieka.